Oto dlaczego B M W niechętnie mówi o znaczeniu kolorów w logo M. Oficjalna piękna historia brzmi tak. Niebieski symbolizuje markę B M W i Bawarię, czerwony sport motorowy, a ciemnoniebieski połączenie między nimi. Kolory miały być wybrane dlatego, że dobrze wyglądały na białym lakierze i wyróżniały się nawet na czarno-białych zdjęciach z torów wyścigowych. Problem w tym, że ta wersja to tylko połowa prawdy. W latach siedemdziesiątych B M W dopiero wychodziło z kryzysu. Legendarne modele Neue Klasse uratowały firmę przed bankructwem, ale uruchomienie działu B M W Motorsport wymagało ogromnych pieniędzy. Firma potrzebowała sponsora z prawdziwego zdarzenia. Prawdziwa historia mówi, że kolorystyka logo M powstała z myślą o jednym konkretnym sponsorze – Texaco, amerykańskim gigancie paliwowym. Czerwona linia miała symbolizować Teksas i Texaco, a całe logo miało powstać w ramach nadchodzącej współpracy. Tyle, że umowa nigdy nie doszła do skutku. W momencie, gdy negocjacje się rozpadły, logo było już gotowe i wypuszczone w świat. B M W postanowiło je zostawić. I tak przypadkowy zestaw barw stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli w historii motoryzacji.